Ja jako znany i lubiany kierowca rajdowy, no przyjrzę się tym osiągnięciom polskich kierowców. Bardzo popularna jest strona, każdy szanujący się streamer to pokazuje, tak? No więc jako, że dołączam do grona szanujących się streamerów, to też zobaczę. Jest bardzo dużo tego kontentu. W ogóle to muszę sobie zainstalować kamerę w samochodzie koniecznie. To się może bardzo przydać. Nie? Właściwie... Wow, wow, wow! Ale sobie zmienił pas, cwaniak. Znaczy cwaniak, nie cwaniak, trochę go poobijało. Ej, jak tak ziomek dostanie z boku? Nie? To z reguły chyba na tych drzwiach był jakiś ślad, bo ten co z przodu, ten co jechał, co z przodu oberwał, to raczej chyba śladu nie zostało tam za dużo. Poznań, poznajecie państwo swoje miasta? Okej. Ale znaków wodnych wstawiają sporo. O! O, to jest też ciekawa sytuacja, bo ten, ten tutaj ziomek te, tym Oplem przepuszczał tamtego. No i tamten wjechał. To nie, to nie jest szkoła jazdy, to jest chyba taksówka. No. Ale to jest... Dlatego w takich sytuacjach lepiej nie przepuszczać ludzi, jak są dwa pasy w jedną stronę, bo przepuścisz, gościu poczuje się zachęcony i go jakiś inny ziomek rozjedzie. To trochę wina tego gościa z Opla, trochę, nie? Troszeczkę. Nadwyżki uprzejmości też potrafią być szkodliwe. A tam nie było pasa. A, jak nie było dwóch pasów, no to nie ma o czym mówić. No dobra, to tego nie widziałem. No to kawał chama ten, bo on, rozumiem, że chciał wyprzedzić tego, co się tam zatrzymał. A to gnojek. To czekajcie, przyjrzę się temu z bliska. Skąd wiecie, że nie było drugiego pasa? To nie jest drugi pas? Obok? A nie, nie było. Tu jest wysepka, on nie powinien tutaj wjechać, nie? O, to gnój. Ale to trzeba przeanalizować, no. To on jeszcze wyprzedzał na pasach i na wysepce, gdzie w ogóle nie może. O, ale gnój. To od razu, kurde, mandat. Ciekawe, jaki mandat by za to dostał. Kurde, muszę przyglądać się temu super uważnie, żeby wiedzieć, o co biega. Okej, zmienił pas. Szkoda, że nie ma... O, przecież kurwa nie widzisz, ziomek! Co on nie widział tego typa? Ja go widziałem. Tam, że wyjeżdża za tej, za tej ciężarówki. Powinien to widzieć. No, to znaczy wina jest tego, co mu wjechał z podporządkowanej, ale, ale powinien widzieć. Czasami sporo wypadków jest nie tylko dlatego, że ktoś zawini, ale też ten, kto akurat był na, na głównej, nie zwrócił uwagi, nie? No przecież widzi, co się dzieje. Ten typ, co tu jedzie tym samochodem. Jasna sprawa, że, że ma pierwszeństwo i tamten powinien go przepuścić, ale najwyraźniej go nie widzi, nie? No to, no to co, wjedziesz na niego, będziesz miał wypadek, bo miałeś rację?
Ale z, z, przyhamował, nie? Nie tak, ja wiem, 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 nie zawsze tak łatwo wyhamować, wiem. Ale mu, myślę, że mógł zwolnić wcześniej. O fuck. Chyba zły ten. Chyba ktoś zamiast y, hamulca nacisnął gaz, co?
Matko.
Ale masakra. Może na automacie pierwszy raz jedzie. <gasps> O kuźwa, tak to jest wyprzedzanie na ciągłej linii, jeszcze na pasach. Mandat, kurde, do więzienia i ten. I zabrać samochód. Okej. O! O kurde, święte krowy. Jeszcze ma pretensje do tego kierowcy? On ma pretensje, ma? Czy ja czegoś tu nie widzę? A, nie, klakson mu się nie spodobał. No co, kurde, mu się wydaje, że on może między pasami, że on może po pasach? Jak tam? Bo tam był, była ścieżka rowerowa przy tych pasach, nie? Ale to, to, to chyba nie jest tak, kurde, że sobie wjeżdżasz bez patrzenia. A to też mnie rozbraja, że gościu jedzie, widzi cymbała z naprzeciwka w samochodzie ciężarowym i tak jedzie na niego. To jakby dla własnego bezpieczeństwa warto trochę przyhamować. Nie? Mógł przyhamować. Jakby oczywiście, że racja jest po jego stronie, ale czasami, czasami trzeba ustąpić, jak jest głupota po drugiej stronie. Ktoś tu będzie wyprzedzał, nie? No, nie? O! No ale ten przynajmniej przyhamował.
Der weiß jetzt, dass ich in fünf Minuten zu Hause bin. Er ist doch bei der Disco hin.
Słabo, słabo ludzi widać, nie?
Lampe, Alter. Oh!
Ktoś go z tyłu walnął. Nie? Dobrze, dobrze mi się wydaje?
Lampe, Alter.
Kurde, ludzi naprawdę słabo widać. Światło się odbija od ulicy. Ktoś miał... Ktoś ma... Co to jest? O! Shit! Czekajcie, dobra. Trochę za dużo. Kurde, szkoda, że nie można pięć sekund przewinąć. Co on tam robił? On wjechał na gościa, który... Nie, nie kumam. Nie, nie widziałem wystarczająco dużo. Po prostu się władował na gościa i tyle. O kurde.
What? Co on zrobił?
Pirat drogowy. To chyba klasyczny pirat drogowy, nie?
No jeszcze na skrzyżowaniu się, się wbijał.
Dobra, no przepuść. Kuźwa, no też, też bez sensu. Zwolniłby trochę, przepuścił typa, przecież tyle samochodów jedzie, jak ten koleś miał się wcisnąć w ogóle. Wykorzystał okazję, zamiast mu trochę zwolnić, to jedzie, kurde. O, shit. Ale tu w sumie jest przerywana linia, więc można mieć takie poczucie. Gościu w ogóle nic ten. Nic go to nie nauczyło. Ja pierniczę. Typ po prostu. I ktoś z naprzeciwka, z naprzeciwka będzie jecha-, jechała jakaś rodzina czy coś. I gościu się wpierdzieli na nich. Masakra. To mnie denerwują mnie tacy ludzie. Przydałby się szerszy kąt tej kamery, żeby było widać bardziej, co z boku się dzieje. Ja pierdzielę. Ten wypadek na A jeden niedawno, no tak, tak, słyszałem. To, ale takich sytuacji jak tam, jak na A jeden bardzo dużo na autostradzie jest. Że jedziesz lewym pasem, wyprzedzasz i ktoś ci tak z tyłu strasznie najeżdża na ten, na zderzak, że masakra.
Rozpocznij nagrywanie wideo awaryjnego.
Sprawdzać trasę inną, bo coś proponowało. pięć minut.
Mm, Okej.
Aha, tą co...
Możesz jedź.
Tu się coś wydarzyło strasznego?
Tą co...
Tam się trochę chyba wymusił trochę, nie?
Zakończono nagrywanie.
Zam-, zamyśliłem się.
No!
Najpierw...
Jakub!
Co za typ?
Rozpocznij nagrywanie wideo awaryjnego.
Nie wiem, czy to, czy to podchodzi pod jakiś ten? To, co, co ten typ tutaj robi z przodu? No, on jakąś tam stwarza sytuację groźną, nie?
Jakub!
Sorry, troszeczkę tylko tak. Chcę podramatyzować.
Zaraz ci wyjedzie znowu.
Wiem.
Kurde, i co z takim typem zrobić? Dzwonisz na policję, kurde, wysyłasz nagranie i tyle, nie?
Troszeczkę, no.
Nie wiadomo, kto z tej B M ki wysiądzie. O, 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 o. Chyba klakson był, nie?
No to jest, powinno, to jest zwężenie, nie? W przypadku takiego zwężenia już chyba od dawna się robi na ten, na zamek, na, jak się nazywa ten? Szer- na suwak, nie? A gościu, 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 myślałem, że się jeździ na szeryf, <laughs> na suwak. Gościu wyjeżdżał, bo chciał zablokować tą drogę. Nie? I to ciekawe, bo ja już dawno się nie spotkałem z taką sytuacją, żeby ktoś blokował drugi pas. Z reguły ludzie już jeżdżą na suwak praktycznie wszędzie. To był tak zwany szeryf. On był szeryfem, a sposób jazdy jest na suwak. Nie? A jak to jest z rowerzystą, który tak wjeżdża na pasy? On chyba nie ma pierwszeństwa, nie? Jakby prowadził rower, to pewnie miałby. Nie wolno. No, no to... Jeszcze ma pretensje, kurde. Święta krowa następna, no. Rowerzyści. Jego obowiązują takie same zasady jak każdy inny pojazd, nie? No puść typa, no nie widzisz? Co za, co za chamy? No jasne, że ma pierwszeństwo, no ale puść gościa, przecież kurde utknął w takim miejscu. Jeszcze trąbi, no. Tylko, tylko kurde zatrzymać i po mordzie lać. Takich... A tu co się wydarzyło? Coś przegapiłem? A, karetka. O kurde! Będzie śledził karetkę. Niezły, to też kawał chama. O, buraki!
Rąbnął. Rąbnęła.
W buraki wjechał, w dynię wjechał.
O.
Dobry. Nie, nie, niedzielni kierowcy.
Dobry, co to się rozpędziła? Rozpędziła się i, i gwizdnęła.
Więc czemu od razu zakłada, że to kobieta? Jedna kobieta od razu zakłada, że to druga kobieta. Ach, kobiety w ogóle nie mają solidarności jajników. Jamników.
Nawet nie wyszła zobaczyć.
Pewnie widzieli? No dobra, dobra. Dobra. No wpuść gościa, no przecież wjeżdża, kurde, na trasę szybkiego ruchu. No wpuść go, ja pierniczę. Co ci szkodzi, ile stracisz? O. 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 <laughs> Telefonik? Rowerzysta? E, przejście dla pieszych.
Wow! O fuck! Jesus! Ale ten gościu tam chyba nie ma przejścia dla pieszych. W sensie, raczej ten kierowca... To ciężko powiedzieć. No kierowca się tam przygląda co z prawej, czy coś jedzie. Bo wydaje mi się, że ta ulica... No nie, nie mam pojęcia. Nie ma przejścia dla pieszych, nie? Władował mu się centralnie pod koła. Okej, no. A, przeprosił chyba, nie? Nic się nie stało, nic się nie stało, przepraszam. No, przepraszam, tak. A temu się spieszy, kurde. O kurde. Jakiś streamer. <laughs> In real robi transmisję. Dobra. Co tu się wydarzy ciekawego? No jedź, jedź gościu, masz kuźwa zielone światło. Jesus. <laughs> A kurde. A! Wziął i pojechał, nie? Ech. Co tu się dzieje? Co tam muzyka tak? <laughs> Ej, to Bolesławiec jest! To jest Bolesławiec, pozdrawiam! O, miasto, w którym się urodziłem! Dobra, no może nie, nie, może nie jest to akurat powód do dumy. Te, te, to, też, to też jako pojazd jest, kwalifikuje się ten wózek? I zaraz go ktoś zdmuchnie z lewej strony. To nie, to nie ja, to nie ja. O, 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 o! Jesus.
Idioto, zmieniasz ten pas, k***a, co pięć metrów.
Szczęście gościa. No co zmieniasz ten pas, kurwa, co pięć metrów? <laughs> Ech. To właśnie powinny być w tych nagraniach komentarze kierowców. No zwolnij troszkę.
Podjedź trochę!
<laughs> A, shit. No pani gdzieś na jakiejś wsi jedzie, tam w ogóle samochodów nie ma, raz jakaś krowa się nawinie, to nie może zwolnić. Ile stracił? Pół życia straciłem, musiałem przyhamować. No, no wiadomo, był na głównej. <gasps> O, takie akcje to już dawno nie widziałem. Rany boskie.
Przez wysepkę. Kobieta na sto procent? No tego nie wiemy, tego nie wiemy. On go uderzył, tak? Z sensu zupełnie. No może przyjechał z Anglii, no może.
Tam będzie kurwa podniecenie, bo tam same kurwa helikopterzy będą, nie? No,
Ouu. No mógł, mógł, to się mogło źle skończyć. Otwórz okno. <laughs> Wyciszone. Chyba mu, chyba bo go naubliżał mu chyba.
Ściany.
A pani gdzie jedzie? No gdzie? Ajajajajaj. Jeszcze wysiadł, wysiadł i ją opierdzielił? No daj spokój, no już przecież do niczego nie doszło ostatecznie. Mm. Mm, ciekawe. Ciekawy jestem, czy ten, co jechał tutaj w tym samochodzie, w sensie nie ten poprzedzający, ten, ten poprz... zaraz. Poprzedzający to ten, co z przodu, nie? Bo jak gościu zjeżdżając z ronda nie miał włączonego kierunkowskazu, to tamten mógł dojść do wniosku, że po prostu jedzie tam na, na, na dalszy zjazd, nie? I po prostu wykręcił sobie. Chociaż wydaje mi się, że mm, kierunkowskaz, jeżeli dojdzie do wypadku, bo ktoś nie włączył kierunkowskazu, to winę ponosi ten, kto um, <clears throat> nie był uprzywilejowany w danym momencie, bo, bo włączenie kierunkowskazu jeszcze chyba nie jest, nie jest warunkiem. Gdzieś był taki wypadek właśnie u mnie w mieście, że facet miał kierunkowskaz w prawo, a pojechał prosto i doszło do wypadku. I policjant powiedział, że to, czy miał kierunkowskaz, czy nie miał kierunkowskazu, to jest słowo przeciwko słowu. Tak, zasada ograniczonego zaufania. No tak, tak, tak. O, właśnie, to mi wyleciało z głowy. Zasada ograniczonego zaufania, no. No, to się nieźle władował, kurde. No, przy takim deszczu to można się nieźle wpieprzyć. Komuś w tyłek.
Ja chyba rzadko mi się zdarza używać klaksonu. O, o, panie rowerzysto! A jak jest ze ścieżką rowerowych, ze ścieżką rowerową? Jak ścieżka rowerowa idzie przy pasach, to też mam rowerzysta ma pierwszeństwo? Tak jak pieszy, czy nie? Tego, tego przepisu ma pierwszeństwo, tak? Miał pierwszeństwo? Nie? Miał czy nie miał? No, widzę, że są mieszane opinie. Nie ma, tylko pieszy ma. O, musicie się dogadać między sobą. Niejednoznaczne są opinie. Tak, zdania ekspertów są podzielone.
Opa. Eryk jest taki śmieć.
<laughs> Przynajmniej wesoła muzyczka była. No dajże wjechać, żeście praktycznie w tym samym momencie wjechali na rondo. Tu widać, osoba troszkę zagubiona jest delikatnie w tej sytuacji. Mm-hmm. Takie, przyznam, że takie ronda, gdzie są dwa pasy, trochę potrafią trochę... Mm, kierowcy potrafią się pogubić na tych, na tych rondach. Trzeba bardzo uważać.
Masz swojego pasa?
Masz, masz kurwa swojego pasa? Się trzymaj. Trzeba uważać po prostu i tyle. Ograniczone zaufanie do wszystkich. Ludzie bardzo często wkurzeni jeżdżą samochodami. O cholera. O co kolesiowi chodzi? Nie, nie mam pojęcia, do czego doszło tam. Był wcześniej napis? Jezu, muszę patrzeć na te rzeczy. Boże, jaka długa sytuacja. sto, a, sto metrów wcześniej kierujący Mazdą, Mazdą, jadąc w tym miejscu prawym pasem, gwałtownie zmienił pas jazdy na lewy. Byłem zmuszony do przyhamowania, użyłem klaksonu. A, no to, to. Może tak było, może tak nie było. No bez sensu taka, taka sytuacja.
Przepisy jasno mówią, rowerzysta ma pierwszeństwo na przejeździe dla rowerzystów tylko wtedy, gdy już się na nim znajduje. Przed wjazdem musi ustąpić pierwszeństwo kierującym samochodem. Kierują... No, no to, no tak, okej, okej. Ale gdybym był rowerzystą, nie? To bym chyba zawsze wolał się zatrzymać na wszelki wypadek, bo jednak połamane nogi niewiele dają satysfakcji, jak miałeś rację. W sensie posiadanie racji niewiele daje satysfakcji, jak masz połamane nogi. Okej, okej, to nawet ciekawe. To nawet ciekawe, muszę powiedzieć.